Myślę, że producenci oceniają zeszły rok jako bardzo trudny. Był to kolejny rok z rzędu kryzysowych, dlatego że inwestycje, które były jakby opóźnione ze względu na brak środków unijnych, następnie przez nową ekipę ministra, jakby zarząd P L K były analizowane, czy też są zasadne, czy też nie są zasadne. No i w związku z tym ten proces trwał bardzo długo i umowy, które już dwa lata temu, trzy lata temu powinny być podpisane, no nie były podpisane od razu po uzyskaniu środków unijnych, tylko były podpisywane no, zgodnie z przebiegiem procesu analizy. No, niestety nastąpiło to dopiero pod koniec drugiego i trzeciego, trzeciego kwartału. Wobec tego kryzys na tym rynku bardzo się wydłużył. Dodatkowo no, były pewne decyzje jakby kontrowersyjne unieważniania niektórych przetargów. To było chyba tam dziesięć czy jedenaście jakby mniejszych inwestycji. Przetargi zostały unieważnione w, w ich następstwie niestety nie weszły, nie zostały podpisane inne inwestycje. Wobec tego, że nie było tego rynku, jeżeli chodzi o roboty budowlane, producenci skutkiem tego no, nie mieli zbyt wielkich zamówień na produkcję. Co do perspektyw, teraz te umowy zostały podpisane i część producentów uzyskała zamówienia. Nowe przetargi są ogłaszane, ale nie znamy ich, że tak powiem, prędkości przebiegu i nie wiadomo tak naprawdę, kiedy one zostaną podpisane i jak długo będzie trwał proces przetargowy, dlatego że są to przetargi bardzo duże, w tym jeden gigantyczny, około sześciomiliardowy, no i sam proces zadawania pytań i przeprowadzania całego tego postępowania przetargowego, no może trwać rok do dwóch albo i więcej, więc niestety nie możemy patrzeć jakby z całkowitym optymizmem. Fajnie, że przetargi są, no natomiast przez ostatnie trzy lata one również były, natomiast dla nas najważniejsze są podpisane umowy.